Słyszałam ich śmiech, zanim jeszcze weszłam do sali. Śmiech fałszywy, zimny, pozbawiony współczucia. Coś we mnie zamarło. Zatrzymałam się w progu, tuż za uchylonymi drzwiami, przez które widziałam mojego narzeczonego, Michała, siedzącego przy stole razem ze swoimi rodzicami i siostrą. Rozmawiali beztrosko, popijając wino. Temat rozmowy dotyczył mojej matki. Mojej zmarłej matki. Nie byłam w stanie ruszyć się ani o krok. Ich słowa wbijały się we mnie jak noże. Ona zawsze zachowywała się, jakby była kimś lepszym, powiedziała matka Michała, przewracając oczami. Z tą swoją wieczną miną męczennicy, aż w końcu rzeczywiście zeszła z tego świata jak bohaterka z taniego melodramatu. Michał się zaśmiał. Mój Michał. Człowiek, któremu miałam przysiąc miłość i wierność już następnego dnia. Zaśmiał się razem z nimi, nie próbując nawet zaprotestować. Nie powiedział ani słowa w mojej obronie, a tym bardziej w obronie kobiety, która oddała wszystko, bym miała lepsze życie. Nie byłam gotowa, by się z tym zmierzyć. Nie tego wieczoru. To miał być nasz wieczór, próbna kolacja przed ślubem, symboliczny moment, kiedy dwie rodziny się jednoczą. Tymczasem czułam się, jakbym była intruzem w spektaklu pełnym hipokryzji. Moje serce biło jak oszalałe. Czułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Nie mogli wiedzieć, że stoję za drzwiami. Że słyszę każde ich słowo. Pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Aleksandra, mam 32 lata. Przez większość życia byłam tylko z mamą. Ojca nigdy nie znałam. Mama była dla mnie wszystkim, przyjaciółką, opiekunką, nauczycielką. Pracowała na dwa etaty, żebym mogła studiować psychologię, żebym mogła mieć szansę, której jej samej zabrakło. Była cicha, ale silna. Nigdy nie narzekała, chociaż widziałam, jak wieczorami ocierała łzy po cichu w kuchni, żeby mnie nie obudzić. Zmarła nagle 2 lata temu, zawał serca. W dniu mojej obrony pracy magisterskiej. Nie było jej już przy mnie, gdy zdobyłam tytuł, do którego przygotowywałyśmy się latami. W tamtym dniu świat się dla mnie zatrzymał. I właśnie tę kobietę, moją matkę, której nie ma już wśród nas, wyśmiewali. Oceniali. Podważali jej godność w najgorszy możliwy sposób, kiedy nie mogła już się bronić. Nie mogłam uwierzyć, że Michał nigdy nie powiedział im, żeby powstrzymali się od komentarzy. Znał moją historię. Wiedział, jak bardzo ją kochałam. Wiedział, jak trudno było mi się pozbierać po jej odejściu. A mimo to pozwolił, by ją obrażano przy wspólnym stole. A co gorsza, sam brał w tym udział. Tamtej nocy nie weszłam do sali. Uciekłam. Po prostu odeszłam bez słowa, zostawiając za sobą światło, śmiech, kieliszki i kwiaty.
Szłam ulicą w butach na obcasie, w których ledwo mogłam iść, z oczami pełnymi łez. Nie wiedziałam jeszcze, co zrobię. Nie wiedziałam, czy odwołam ślub. Nie miałam odwagi, by wyobrazić sobie, co się stanie. Ale jedno było pewne, coś się we mnie złamało. Tamtej nocy spojrzałam na siebie w lustrze i zobaczyłam kogoś, kogo nie poznawałam. Kobietę, która przez 2 lata próbowała zapełnić pustkę po matce miłością mężczyzny, który okazał się być zupełnie kimś innym, niż sądziła. Kogoś, kto przez całą relację tłumił swoje emocje, żeby dopasować się do idealnej rodziny, która w gruncie rzeczy miała w sobie jedynie chłód, cynizm i pozory. Być może wszystko to było tylko maską, grą, którą grałam od miesięcy, a której w końcu nie dało się już utrzymać. Tylko, co teraz? Co powinnam zrobić, mając przed sobą dzień ślubu, setkę zaproszonych gości i narzeczonego, którego rzekomo kocham? Nie spałam tej nocy ani minuty. Ale rano, przy wschodzie słońca, pojawiła się myśl, której wcześniej się bałam. I której, być może, nie dało się już zatrzymać. Tamtego ranka, zaraz po nieprzespanej nocy, patrzyłam przez okno mojego mieszkania na puste ulice Krakowa. Czułam się jak ktoś, kto stoi na granicy dwóch światów, jednego, który znałam i próbowałam pokochać, oraz drugiego, który dopiero miałam odważyć się stworzyć od nowa, sama. Zaręczyny z Michałem wydawały się wtedy spełnieniem wszystkich marzeń. Był opanowany, dobrze wychowany, wykształcony. Spotkaliśmy się na konferencji zawodowej. Miałam wrażenie, że od razu zaiskrzyło, potrafił słuchać, mówił mądrze i z szacunkiem. Dla kogoś takiego jak ja, samotnej, z niedokończonym żałobnym krzykiem gdzieś głęboko w środku, jego obecność była jak plaster na ranę. Albo raczej, jak morfina. Uśmierzał ból, ale nigdy go nie leczył. Przez pierwsze miesiące znajomości Michał zachowywał się nienagannie. Otwierał drzwi, dzwonił codziennie, zapamiętywał daty. Czułam, że może z nim zbuduję coś trwałego. Jednak już wtedy pojawiały się subtelne sygnały, które bagatelizowałam. Pewnego dnia, kiedy wspomniałam o mamie, że zbierała stare książki medyczne i była zafascynowana anatomią, Michał uśmiechnął się kąśliwie, czyli była trochę dziwna? Zmieszałam się, ale obróciłam to w żart. Innym razem, gdy opowiedziałam, że mama całe życie pracowała jako sprzątaczka w szpitalu, by mnie utrzymać, jego matka, pani Wanda, rzuciła niby żartem. Przynajmniej miała kontakt ze służbą zdrowia, to też jakaś forma kariery. Z każdym kolejnym spotkaniem czułam, że w tej rodzinie coś nie gra. Byli zbyt schludni.
Zbyt opanowani. Zbyt wyćwiczeni w zachowaniach. Ich dom przypominał muzeum, sterylny, cichy, pełen zasad. Nie mówiło się tam o emocjach, nie śmiano głośno, nie płakało. Wszyscy byli uprzejmi. Zimno uprzejmi. Zaczęłam mieć wrażenie, że coraz bardziej się kurczę. Że rezygnuję z drobiazgów, które mnie definiowały, nie nosiłam już ulubionych kolczyków po mamie, bo były za pstrokate. Przestałam mówić, co naprawdę myślę, żeby nie sprawiać kłopotów. Przestawałam być sobą, kawałek po kawałku. Zaraz po zaręczynach Wanda zaprosiła mnie na rozmowę. Miała dla mnie gotową listę życzeń, jak powinna wyglądać ceremonia, gdzie usiądą goście, jaką suknię wypada wybrać. Nawet sugerowała, bym skróciła przemowę o mamie, którą planowałam wygłosić podczas wesela. Za dużo emocji źle wygląda na takich uroczystościach, powiedziała. Michał milczał. Zawsze milczał. Czasem próbowałam z nim o tym rozmawiać. Mówiłam, że czuję się oceniana, niedoceniana, tłamszona. On odpowiadał, wiem, że moi rodzice nie są łatwi. Ale są tacy, jacy są. Musimy się dostosować, jeśli chcemy żyć w zgodzie. A więc muszę się dostosować. Muszę się zmienić. Ja? Zawsze ja? Byłam rozdarta. Wierzyłam, że miłość polega na kompromisach. Ale gdzie kończy się kompromis, a zaczyna utrata samej siebie? Kiedy pojawił się pomysł wspólnego zamieszkania, Wanda zasugerowała, bym zostawiła swoje meble na wynos i przystosowała się do klasycznego stylu ich rodziny. Michał przytakiwał. Moje rzeczy trafiły do piwnicy. Moje zdjęcia z mamą do szuflady. Mój głos do ciszy. Długo nie chciałam tego dostrzec, ale ta rodzina, idealna na zewnątrz, była jak trucizna. Trucizna, która działa powoli, ale skutecznie. Aż przyszedł tamten wieczór. Kolacja próbna. Śmiech. Obelgi. Milczenie Michała. I moje wyjście bez słowa. Po raz pierwszy od dawna poczułam, że zbliżam się do prawdy o sobie. Do prawdy, której tak bardzo się bałam, że nie byłam kochana za to, kim jestem, lecz za to, jak dobrze potrafię się dopasować. Zadzwoniłam do swojej przyjaciółki, Anny. Znałyśmy się jeszcze z liceum. Gdy usłyszała, co się wydarzyło, milczała długo. Potem powiedziała tylko: Ola, masz jeszcze czas. Możesz to przerwać. Lepiej stracić twarz niż całe życie.
Tamtej nocy wzięłam do ręki zdjęcie mamy. Miała na nim uśmiech pełen życia, mimo zmęczenia w oczach. Pomyślałam, co by mi powiedziała. Czy byłaby dumna z tego, że tak walczę o pozory? Czy zaakceptowałaby moje milczenie? Nie. Mama nigdy nie milczała wobec krzywdy. A ja jestem jej córką. Wstałam. I po raz pierwszy od miesięcy poczułam siłę. Przyszedł dzień ślubu. Wszystko było już gotowe, kwiaty przyjechały wcześnie rano, sala została przystrojona w beże i złoto, tak jak chciała Wanda. Suknia ślubna wisiała na specjalnym wieszaku z moimi inicjałami, buty ustawione były w równiutkim szeregu pod łóżkiem w pokoju hotelowym, który wynajęli dla mnie rodzice Michała. Wszystko wyglądało jak z bajki. Ale bajka, w której panna młoda czuje się jak aktorka grająca w teatrze absurdu, nie ma szczęśliwego zakończenia. Przez cały ranek chodziłam po pokoju, nie mogąc złapać oddechu. Czułam się jak w potrzasku. Każde stuknięcie obcasa o parkiet odbijało się echem wewnątrz mojej klatki piersiowej. Trzymałam telefon w dłoni, jakby miał mi odpowiedzieć, co robić. Nikt poza Anką nie wiedział, co się wydarzyło podczas kolacji próbnej. Nawet świadkowa, moja kuzynka, niczego nie podejrzewała. Czułam się samotna jak nigdy wcześniej. Do pokoju weszła Wanda. Miała na sobie elegancki kostium w kolorze perłowym i wyraz zadowolenia na twarzy, który bardziej przypominał dumę z dobrze zaplanowanego występu niż radość z dnia ślubu syna. Wszystko gotowe, Aleksandro, powiedziała chłodno, jakby była kierowniczką planu zdjęciowego. Fryzjerka przyjedzie za godzinę. Mam nadzieję, że nie będziesz płakać. Makijaż musi być trwały. Kiwnęłam głową, nie patrząc jej w oczy. Chciałam krzyczeć. Powiedzieć, jak możesz mówić o makijażu, kiedy wczoraj wyśmiewałaś moją matkę? Ale milczałam. Jeszcze. Po jej wyjściu usiadłam na łóżku i sięgnęłam po list. Napisałam go w nocy, niepewna, czy kiedykolwiek go przeczytam na głos. Ale był tam. W słowach zapisanych drżącą ręką, cała moja prawda. Moje serce, które biło w rytmie żalu, rozczarowania i odwagi. Zbliżała się godzina ceremonii. Zza okna słyszałam gości wchodzących do sali weselnej. Śmiechy, muzyka, obiektywy aparatów. Każdy spodziewał się dziś miłości. Nikt skandalu. Kilka minut przed planowanym wejściem do kościoła poprosiłam, by wszyscy się zebrali jeszcze raz w przedsionku, włącznie z rodziną Michała i moimi najbliższymi. Powiedziałam, że mam coś ważnego do powiedzenia przed rozpoczęciem ceremonii. W głosie miałam lodowaty spokój, który zdziwił nawet mnie. Zgromadzili się. Patrzyli na mnie z uśmiechem. Michał zbliżył się i próbował ująć mnie za rękę. Odsunęłam ją. I wtedy, bez drżenia, sięgnęłam po list. Dziękuję, że przyszliście, zaczęłam.
Ale zanim pójdziemy dalej, muszę wam coś powiedzieć. Coś, co wydarzyło się wczoraj wieczorem. Coś, czego nie mogę i nie chcę przemilczeć. W sali zapanowała cisza. Wanda zesztywniała, Michał się uśmiechnął niepewnie. Nie spodziewali się tego. Zaczęłam czytać. Bez zająknięcia. Opowiedziałam, co usłyszałam za drzwiami. Jak śmiali się z mojej matki. Jak ją poniżali. Jak mój narzeczony milczał. Jak jego rodzina mnie tolerowała, ale nigdy nie zaakceptowała. Jak zmusili mnie, bym rezygnowała z siebie, krok po kroku, aż stałam się cieniem kobiety, którą moja matka wychowała z dumą. Nie wyjdę dziś za mąż, powiedziałam na końcu. Bo moja matka zasługuje na pamięć, nie na szyderstwo. A ja zasługuję na szacunek, nie na milczenie. Dziękuję. Zapanowała cisza absolutna. Nikt się nie ruszał. Ktoś upuścił kieliszek. Ktoś inny zakasłał nerwowo. Michał stał nieruchomo, blady. Wanda zacisnęła usta i uniosła podbródek. I wtedy ktoś zaczął bić brawo. Nie wiem, kto był pierwszy. Może to był kelner, może moja ciotka. Ale oklaski się nasiliły. Nie wszyscy, ale wystarczająco wielu. Ludzie, którzy rozumieli, co właśnie się wydarzyło. Że jedna kobieta powiedziała dość całemu systemowi hipokryzji. Wyszłam z sali, trzymając list w dłoni, głowę uniesioną wysoko. Buty bolały mnie przy każdym kroku. Ale w sercu miałam coś, czego nie czułam od lat. Wolność. Chwilę po tym, jak wyszłam z sali, nastała cisza, której nigdy nie zapomnę. Mój oddech był krótki, ale równy. Serce waliło jak młot, lecz wbrew oczekiwaniom nie czułam paniki. Czułam ulgę. Niewy, oczyszczającą ulgę. Jakbym po latach noszenia zbyt ciasnej sukni w końcu mogła ją z siebie zerwać. I oddychać. Nie miałam pojęcia, dokąd iść. Ulica przed domem weselnym była pusta, choć z wnętrza nadal dobiegały odgłosy, nie muzyki, lecz poruszenia, krzątaniny, szeptów. Spojrzałam w niebo. Było zachmurzone. Idealna sceneria do końca opowieści, która miała być bajką. Kilka minut później wybiegła za mną Anka. Rzuciła się na mnie z ramionami otwartymi jak skrzydła. Zrobiłaś to? Ola, zrobiłaś to naprawdę, mówiła przez łzy. Myślałam, że ci zabraknie odwagi, ale ty jesteś silniejsza, niż myślisz. Płakałyśmy obie. Na ulicy.
W białej sukni. Bez planu, bez przyszłości. Ale też bez kłamstw. Jeszcze tego samego dnia zaczęły pojawiać się pierwsze konsekwencje. Niektóre były natychmiastowe, wiadomości od gości, od rodziny. Jedni byli wstrząśnięci, inni zaskoczeni, jeszcze inni pełni podziwu. Ci, którzy przez lata żyli według cudzych oczekiwań, pisali, że czułam i mówiłam za nich. Że dokonałam czegoś, czego oni nie potrafili. Ale były też inne reakcje. Wanda zadzwoniła wieczorem. Nie odebrałam. Zostawiła wiadomość głosową, zimną, kontrolowaną. Aleksandro, rozczarowałaś całą naszą rodzinę. Zniszczyłaś nie tylko dzień ślubu, ale i reputację Michała. Było wiele sposobów, by to rozwiązać, ale wybrałaś najbardziej prymitywny. Usunęłam wiadomość bez wahania. Michał napisał SMS-a, nie rozumiem, czemu musiałaś to zrobić publicznie. Kocham cię. Ale tego nie da się już cofnąć. Nie odpowiedziałam. Bo zrozumiałam coś bardzo ważnego, że człowiek, który naprawdę kocha, nie pozwoli, by jego miłość oznaczała milczenie wobec krzywdy. Że miłość bez szacunku to tylko gra w pozory. Następnego dnia zamknęłam się w mieszkaniu. Odcięłam się od mediów społecznościowych, od telefonów, od świata. Nie byłam gotowa na pytania. Potrzebowałam ciszy, tej prawdziwej, nie tej sztucznej, do której przyzwyczaiła mnie rodzina Michała. I wtedy, ku mojemu zaskoczeniu, otrzymałam list. Papierowy. Pisany ręcznie. Był od pani Haliny, starszej kobiety, sąsiadki mojej mamy z czasów, gdy jeszcze żyłyśmy na osiedlu socjalnym. Pisała, twoja mama byłaby z ciebie dumna. Zawsze mówiła, że wychowuje dziewczynkę odważniejszą, niż sama kiedykolwiek była. Teraz widzę, jak bardzo miała rację. Płakałam długo, trzymając ten list przy sercu. Przez kolejne tygodnie próbowałam na nowo odnaleźć rytm dnia. Zrezygnowałam z pracy w prywatnym gabinecie terapeutycznym, który prowadziłam z Michałem. Nie mogłam tam wrócić. Był to świat zbudowany na wspólnych kłamstwach. Podjęłam decyzję, by zacząć wszystko od zera. Nie było łatwo. Szukając zatrudnienia, spotykałam się z pytaniami nie o kompetencje, lecz o sytuację. Wieść o ślubie, który nie doszedł do skutku, rozniosła się po mieście. Niektórzy mówili, że miałam odwagę. Inni, że brak klasy. A ja wiedziałam tylko jedno, że zrobiłam to, co musiałam. Wkrótce pojawiła się propozycja z ośrodka wsparcia kobiet po przemocy psychicznej. Potrzebowali kogoś do prowadzenia zajęć terapeutycznych. Podjęłam wyzwanie.
Codziennie słuchałam historii kobiet, które, jak ja, musiały odnaleźć swój głos w świecie, który próbował go stłumić. I właśnie wtedy, po jednej z takich sesji, ktoś zapukał do drzwi sali. Starszy mężczyzna, elegancki, z szarym płaszczem i oczami pełnymi ciepła. Przepraszam. Czy pani Aleksandra? Zapytał, trzymając w ręku starą kopertę. Byłem przyjacielem pani matki. Mam coś, co powinna pani zobaczyć. Mężczyzna, który pojawił się w drzwiach sali terapeutycznej, miał w spojrzeniu coś, co sprawiło, że nie potrafiłam się odwrócić. Stał spokojnie, z szacunkiem, jak ktoś, kto niesie ciężar przeszłości i jednocześnie nadzieję na jej domknięcie. Nazywam się Jan Kaleta, powiedział łagodnym głosem. Byłem przyjacielem pani matki. Pracowaliśmy razem przez wiele lat w szpitalu. To od niej nauczyłem się, czym naprawdę jest empatia. Kiedy odeszła, zostawiła coś dla pani. Przechowałem to, bo nie wiedziałem, kiedy i czy w ogóle będzie odpowiedni moment, by to przekazać. Wręczył mi kopertę. Drżały mi ręce. Po chwili zostałam sama. Otworzyłam ją powoli, jakby zawierała coś świętego. W środku znajdował się list, odręcznie napisany przez moją mamę. Kochana Olu, jeśli czytasz ten list, to znaczy, że mnie już nie ma. Wiem, że życie potrafi być niesprawiedliwe. Wiem też, że jesteś silniejsza, niż ci się wydaje. Nie chciałam zostawić ci smutku, ale prawdy. Przez całe życie słyszałam, że nie jestem wystarczająca, bo byłam sprzątaczką, bo byłam samotna, bo miałam za dużo serca i za mało pieniędzy. Ale ty jesteś moją odpowiedzią dla tego świata. Nie zmieniaj się dla nikogo. Nigdy nie milcz, gdy ktoś próbuje cię pomniejszyć. Twoja wartość nie zależy od tego, czy ktoś cię poślubi, lecz od tego, czy patrzysz sobie w oczy z godnością. Jeśli kiedyś staniesz przed wyborem między spokojem, który zabija twoją duszę, a burzą, która może cię oczyścić, wybierz burzę. Bo tylko ona może przynieść nowy początek. Zawsze twoja mama. Z listem w dłoni zapłakałam tak, jak nie płakałam od lat. Nie był to płacz rozpaczy. To były łzy oczyszczenia. Mama zostawiła mi nie tylko słowa, zostawiła mi przyzwolenie. Przyzwolenie, by być sobą. By nie wstydzić się głosu, emocji, decyzji. By odrzucić fałszywe życie, które ktoś próbował mi narzucić. W kolejnych tygodniach zaczęłam żyć inaczej. Nie szukałam od razu nowej miłości. Zamiast tego zakochałam się w ciszy, która już nie bolała. Zaczęłam chodzić na spacery sama, odwiedzać miejsca, w których byłam z mamą.
Odnalazłam stary aparat fotograficzny, którym kiedyś robiła zdjęcia, i zaczęłam fotografować kobiety z ośrodka, które wracały do życia, jak ja. Ich twarze były jak lustra mojego odbicia, z bliznami, ale z oczami pełnymi światła. Niektórzy znajomi zniknęli. Inni wrócili, przepraszając, że nie stanęli po mojej stronie od razu. Nie miałam żalu. Bo wiedziałam, że każdy ma swój czas na odwagę. Wanda nigdy się już nie odezwała. Michał raz wysłał mi list, pełen żalu, w którym pisał, że teraz rozumie, że powinien był zareagować, że nie był gotów na kobietę tak silną jak ja. Że potrzebował czasu, by dojrzeć. Nie odpowiedziałam. Bo wiedziałam już, że nie jestem po to, by czekać, aż ktoś mnie zrozumie. Kilka miesięcy później zostałam zaproszona na konferencję w Warszawie, by opowiedzieć o pracy z kobietami w kryzysie. Stanęłam na scenie, spojrzałam na salę i po raz pierwszy w życiu opowiedziałam swoją historię publicznie. O ślubie, który nie doszedł do skutku. O matce, którą odebrano mi zbyt wcześnie. O odwadze, która przyszła wtedy, gdy najbardziej się jej bałam. I o wolności, która nadeszła razem z prawdą. Nie wyszłam za mąż. Nie zostałam żoną Michała. Ale odzyskałam coś ważniejszego. Zostałam sobą. Dziś wiem, że życie nie zawsze daje nam to, czego pragniemy, ale często daje to, czego najbardziej potrzebujemy. Czasem stratą okazuje się zbawieniem, a złamane serce początkiem największej miłości, tej do siebie samej. Bo prawdziwa miłość zaczyna się wtedy, gdy przestajemy prosić o akceptację i zaczynamy żyć zgodnie z własną prawdą. A ci, którzy naprawdę nas kochają, nie każą nam milczeć.